Ready? Get ready. Wow. Take a picture. Take a picture.
Taking a video.
I want to catch them.
So green, huh?
It looks like a waterfall.
That's uh-huh. Waterfalls everywhere.
Oh, look. So whenever we wanna, so whenever we walk next to the come here and we walk.
Kochani, jesteśmy na najwyższym poziomie Sabino Canyon, gdzie można dojechać. Tutaj płynie rzeka, która spływa, są wodospady z Mount Lemmon. Tutaj jest mapa, jak to wygląda. No jesteśmy tutaj. Elewacja trzy tysiące trzysta trzydzieści cztery stopy. Timble Peak. Jesteśmy w Sabino Canyon tak zwanym. Tu jest pięćdziesiąt siedem tysięcy akrów ziemi, która jest pod ochroną. To są święte drzewa, które widzicie do góry.
Mama,
Aha. Tutaj też mapa, gdzie można sobie chodzić. Przepiękne. Tutaj w ogóle woda spłynie, jak jest gorąco.
can we go back into the thing?
Mama, can you go back into the thing?
Yeah, you can go back.
You come back.
I'm just doing video.
I want to just not Halloween. Not Halloween.
No. Zobaczcie, jak pięknie. To w ogóle są starożytne drzewa. To jest, to jest drewno na pewno. Jechaliśmy. Tam widać bardzo to dobrze. Jesteśmy w ogóle w środku, między górami. Sabino Canyon. Możecie sobie zobaczyć to. Tutaj dużo Apaczów też mieszkało. Różnych rdzennych plemion. Starożytnych, Hohokam. Też jest dużo petroglifów, świętych miejsc i bardzo dużo nieodkrytych też miejsc jest, bo tutaj jest dużo źródeł gorących i, i różnych wodospadów i jak pada w sierpniu, jak mamy monsuny od lipca do sierpnia, to jest tu bardzo dużo wody, można się kąpać, przyjść i się kąpać. Są plaże tutaj, jest cudnie. Mhm. Zobaczcie te kamienie. A to jest nasze chaparral Greasewood, które pachnie na całą pustynię. I tu jest nasz pojazd. Tak to wygląda. Jak przylecicie do mnie na warsztaty w październiku, pod koniec października, to będziemy się tutaj przemieszczać właśnie tym pojazdem. Zobaczcie, tutaj widać te ułamane drzewa. Zobacz. Tutaj naprawdę to widać. Ja to z daleka widzę, ale tutaj mamy to z bliska. Zobaczcie, tutaj też krzemowe drzewa. Ale tu energia idzie z tego. To jest takie, jakby człowiek wpadł do takiego energetycznego, e, można powiedzieć wiaderka, ale w sensie takim pozytywnym, bo to nie jest dołek, tylko to jest takie, że te, że te minerały, one wszystkie się wiążą razem. One nie uciekają tutaj, bo jest takie wsparcie ziemi.
Like
Nie ma gdzie uciekać.
my brain, my mom looking back, I think it's a it's a like uh like a nature issue and not necessarily like in the middle of the intersection. Luckily,
Wow.
luckily, you know where the cars that weren't impacted at all, but like we like we made smoke rings, like
Jest gorąco dzisiaj. sto Fahrenheitów.
Oh my gosh.
Dzień Matki. Taki sobie prezent zrobiłam na Dzień Matki.
you know, those like so like yellow and
Wiecie?
Sure.
soft.
Takie widoki.
Um, so so that was one story that
Um,
You know, and stuff like that. And like they're actually somebody else is
Tutaj widać bardzo ładnie właśnie te, te wierzchołki, jak one tutaj są w tej ziemi za, zakotwiczone.
It's just not Oh, I feel like
Pięknie to widać,
You have one in, one in there, do you? Yeah.
te struktury.
Well, so let me know if you need to get all of them. Yeah.
Jak ktoś myśli, że to jest z jakiegoś lodowca czy coś, to niech pomyśli jeszcze raz. Jedziemy dalej. Co chwilę ktoś tam może sobie wysiadać, iść sobie w głąb kanionu jeszcze bardziej.
They have a little mini one actually too.
A my sobie po prostu się relaksujemy i oglądamy dzisiaj, żeby się nie namęczyć, bo jest naprawdę upał.
Again, it's tree, which is why I like
Ja zawsze tutaj chodzę, ale dzisiaj postanowiłam, że sobie zrobię taki prezent na Dzień Matki i pojedziemy sobie właśnie tym busikiem.
Yeah,
To jest elektryczny taki go-kart. Melex, jak to się mówi. Nie go-kart, tylko Melex, nie? Golf cart. Widać tam urwane to, to dosłownie te wierzchołki. Tutaj jest bardzo dużo takich e, właśnie drzew, które w różnych miejscach pokazują się e, po lewej, po prawej. Można wyróżnić e, tam, gdzie był ten las starożytny. Wszędzie tutaj. Zobaczcie, jak to wygląda. Tutaj woda normalnie płynie. Tam jest troszeczkę wody widać. Wielkie głazy. Tutaj jak pada, albo jest śnieg, ten śnieg się topi w górach w, e, e, na Mount Lemmon, to wszystka ta woda spływa tutaj. Zobaczcie. Ten mi się najbardziej podoba, ten, ten kamień na górze. Tak zwany, oni to nazywają e, ten kamień w Nevadzie, Indianie z e, Czerwonej Góry. Oni mają dokładnie taki sam, taką samą górę i to było starożytne drzewo. Właśnie tak dokładnie wygląda. I oni to nazywają e, tak zwany, e, słuchajcie, <laughs> góra sutek. One, oni to tak nazywają. A dlaczego? Bo ona też daje energię poprzez ten właśnie e, organ, że tak powiem. I to jest tutaj ewidentne, że te wszystkie góry, one mają połączenie niesamowite, bo wiecie, to były te drzewa łączniki, więc one mają dalej tam połączenie. To, że są urwane, uszkodzone, ścięte i tak dalej, to też one dalej są, mają moc.
Ogromna moc bije z nich. Dzisiaj po, popsikali. Zobaczcie, jaka aureola idzie ze słońca. Wszystkie chemikalia widać. Tutaj tak fajnie te głazy. O, tam woda stoi. Normalnie to jest wszystko zakryte wodą. W zimę i w monsuny. W monsunie to tutaj można się kąpać normalnie. Przynosi, ludzie normalnie w strojach przychodzą, się kąpią. Ta woda cały czas płynie. To jest, jest fajny nurt, zimna woda. Te monsuny potrafią naprawdę przynieść dużo wody. Zobaczcie te kamienie. Tutaj też widać yy, wodospad płynie. Tam, gdzie jest jasne, to zawsze woda, nie? Tutaj my jedziemy bardzo blisko. Wszędzie woda. Tutaj ten piasek, to wiadomo, że woda tutaj jest. I teraz wszystko wyschnięte. Te głazy, zobaczcie, jakie ogromne.
Yeah, we packed a ton of stuff in. Lemon, gaslight, Baptist shop.
Kaktusy teraz kwitną.
He still talks about those that pit of at, at your Oh, at Coco and Mom's.
Jest e, połowa maja.
Oh my god. Still talks about that.
Dzisiaj widzieliśmy no,
Funny. That stuff was over.
setki kaktusów, które mają piękne kwiatki. One tylko, one tylko w biały kolor rozkwitają. W białym kolorze. Natomiast inne kaktusy mają różne kolorowe kwiatki, ale saguaro ma tylko białe. Zobaczcie, ta roślinność, jaka tutaj jest. Dużo różnych drzew innych tutaj jest, nie, nie pustynnych. Jest tutaj tyle wody. Zobaczcie, jakie majestatyczne są te skały. Ja się nie mogę napatrzeć na nie, one są tak piękne. A z tyłu widać właśnie tego cycka tam, tak zwanego. Tam widać ewidentnie, no takie rzeczy nie powstają przez tylko wiatr. Tutaj się mijamy, bo tutaj co pół godziny jeżdżą e, takie busiki.
And you don't smell the exhaust.
Bo to jest bardzo daleko, słuchajcie, osiem mil, ponad osiem mil taki hike. Żeby tylko na tej asfaltowej drodze, bo resztę to są, jest tutaj mnóstwo tras. Można sobie chodzić codziennie przez tydzień i jeszcze się wszystkiego nie zobaczy. Naprawdę, to jest ogromny teren. Ogromne połacie ziemi.